W starożytnej Grecji jednym z najważniejszych obowiązków każdego obywatela była obrona swojej polis. Najsilniejsze armie lądowe posiadali Spartanie, którzy od dziecka ćwiczyli się do walki, oraz Tebańczycy. Ateny zaś szczyciły się niepokonaną flotą. Obywatele greccy służyli głównie w oddziałach ciężkozbrojnej piechoty, której żołnierzy nazywano hoplitami. Kilka szeregów hoplitów tworzyło falangę. Falanga był to zwarty szyk hoplitów. Na polu bitwy ustawiali się ramię w ramię w taki sposób, aby zachodzące na siebie tarcze stanowiły skuteczną osłonę. Bezpośrednią walkę z nieprzyjacielem prowadziły tylko dwa pierwsze rzędy. Pozostali zastępowali rannych lub zabitych. Na wschód od Grecji, na terytorium Azji, istniało potężne imperium perskie. Jego granice sięgały aż do Indii. W szóstym i piątym wieku przed naszą erą Persowie podbili wiele krajów azjatyckich, w tym Mezopotamię oraz Egipt w Afryce. Persowie posiadali w swojej armii oddziały nieśmiertelnych. Nazwa ich pochodziła z faktu, iż gdy na skutek ran lub chorób ginął jakiś nieśmiertelny, natychmiast kolejny zastępował go w szeregu. Jednostki nieśmiertelnych liczyły dziesięć tysięcy żołnierzy. Persowie podporządkowali sobie również miasta greckie położone na wybrzeżu Azji Mniejszej, czyli dzisiejszej Turcji. Grecy musieli płacić daniny na rzecz Persji oraz dostarczać Persom okręty wojenne. Greckie miasta państwa w czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą wszczęły bunt przeciw Persom. Buntownikom przewodziło miasto Milet, któremu wsparcia udzieliły Ateny. Powstanie zostało stłumione, a Milet został zrównany z ziemią. W czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą król perski Dariusz wysłał flotę oraz trzydziestotysięczną armię przeciwko wspierającym Milet Atenom. Chciał je ukarać za popieranie buntowników. Armia, którą mogły wystawić Ateny przeciw Persom, liczyła około jedenaście tysięcy żołnierzy. Persowie wysadzili swoją armię na niewielkiej równinie w pobliżu Aten, niedaleko miejscowości Maraton. Dowodzący Helenami Miltiades nie przestraszył się potęgi perskiej. Piechota grecka zaskoczyła trzykrotnie liczniejsze oddziały przeciwnika błyskawicznym natarciem. Persowie nie zdążyli przygotować się do walki. W bezpośredniej walce hoplici okazali się znacznie lepsi od nieśmiertelnych. Grekom nie udało się całkowicie rozbić Persów. Część zdołała dotrzeć do okrętów i ruszyli w kierunku Aten. Persowie liczyli, że pozbawione obrońców miasto podda się bez walki. Jednak żołnierzom Miltiadesa udało się przybyć do Aten wcześniej i Persowie nie odważyli się zaatakować miasta.
Dziesięć lat później, w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą, kolejny król perski Kserkses osobiście poprowadził przeciwko Grecji wielką armię lądową i flotę morską. W obliczu zagrożenia greckie miasta państwa zawarły sojusz. Połączone wojska greckie zastąpiły drogę armii perskiej w Termopiłach. Był to wąski przesmyk między morzem a górami. Persowie nie mogli tam wykorzystać swojej przewagi liczebnej. Dzięki temu Grecy z powodzeniem odpierali ich kolejne ataki. Obronę przesmyku powierzono królowi Sparty Leonidasowi. W wyniku zdrady Persowie dowiedzieli się o ścieżce przez góry, która umożliwiała im wyjście na tyły wojsk greckich. Grecy zauważyli, że grozi im okrążenie i zdecydowali się na odwrót. W Termopiłach pozostał oddział trzystu Spartan pod wodzą króla Leonidasa. W nierównej walce polegli wszyscy wraz ze swoim królem. Po przejściu przez Termopile Persowie ruszyli w kierunku Aten. Wódz ateński Temistokles nakazał ludności opuszczenie Aten, które zostały wkrótce zajęte i spalone przez Persów. Do decydującego starcia doszło w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą w cieśninie w pobliżu wyspy Salamina. Bitwa morska zakończyła się pogromem perskiej floty. Zniechęcony po klęsce pod Salaminą Kserkses wrócił do Persji, jednak w Grecji pozostawił część wojsk. Dopiero rok później, w czterysta siedemdziesiątym dziewiątym roku, przed naszą erą pozostałą część armii perskiej rozbiły zjednoczone siły greckie w bitwie pod Platejami. Odtąd Persowie nie zagrażali już Grekom, którzy z czasem odzyskali terytoria podbite wcześniej przez Kserksesa i jego poprzedników.